Słuchajcie, po pierwsze rękawiczki zawsze zakładajcie na myjni, bo nie wiadomo, kto tego dotykał i czy myje dupę. A po trzecie nigdy nie zakładajcie butów, takich jak ja. A po drugie, nie było po drugie. Piłeś? Nie prowadź.
Piłeś?
Nie, jeszcze nie.
A prowadzisz.
Tak, a patrz. Miałem pokazać. Zobaczcie, co ja tu mam. Co WujekRada trzyma w skrytce? To jest takie pytanie. Ha, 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 kurwa. Widzicie? Eye blow. Identyczny jak mają policjanci. Wiecie po co mi to jest? Żebym wiedział, czy mogę wsiąść do samochodu i żebym wiedział na 100%, czyli tym samym, co normalnie, wiesz, pan policjant nie mówi dmuchaj, to jest identyczny, ten sam. Ten sam w przetargu był. Więc możesz sobie zbadać.
Ale to też możesz wykorzystać w celu sprawdzenia, czy policja ma dobrze ustawiony alkomat.
No dokładnie, bo on ma atest i dokładnie to samo centrum, które atestuje alkomaty policyjne, atestuje i ten. Więc wszystko jest spoko, można sprawdzić online. Więc zajebisty alkomat, chyba tylko kosztuje 1500 zł, ale wiecie, 1500 zł, a możesz iść siedzieć na 2 lata później. Więc dzięki za coś takiego. Słuchajcie, w samochodzie, jeżeli pytacie mnie o rzeczy, które są najważniejsze dla mnie podczas jazdy samochodem, bo znajdujemy się teraz przed centrum, właśnie tam widać wszystkie budynki. I teraz tak, jest Warszawa i tak dalej, jest korek. Rzecz najważniejsza w tym samochodzie to jest ta jazda półautonomiczna i to jest tak zajebiste, że jak ci ludzie powiedzą, nie bierz tego, nie opłaca się, mordo, adaptacyjny tempomat z jazdą półautonomiczną to jest po prostu game changer. Wciskasz sobie tutaj, tam ustawiasz sobie, mniejsza to, wszystkie samochody teraz to mają, te nowsze, bierzcie to. Po prostu możesz sobie siedzieć, o tak, rączki sobie siedzą, on zaraz sam ruszy pod świateł, jak zapali się zielone i będzie utrzymywał ten dystans do samochodu przed tobą. I teraz zapytasz mnie, po chuj to komukolwiek, tak? Ano po to, że na przykład stoicie sobie w korku, korek, nie wiem, Google pokazuje, że będzie trwać te 20 minut, to możecie sobie normalnie siedzieć tak, nie wiem, odbierać sobie ważny telefon albo wysłać sobie zdjęcia na Facebooka, czy gdziekolwiek indziej. Wtedy możesz sobie, o, teraz powinniśmy ruszyć. Samochód sam rusza, nic nie robi zupełnie, również sam dostosowywuje tor jazdy. Teraz to może się trochę pogubić, bo to są zmiany na drodze i wtedy rzeczywiście się trochę gubi. Dam sobie na 50 i samochód sam jedzie. Oczywiście niby powinniście trzymać ręce na kierownicy, nie? Niby tak, niby to powinno tak jakoś wyglądać, bla, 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 bla. Ale no, uwierzcie mi, nikt tak nie robi. Do 30 na godzinę takie ręce nie muszą być w ogóle trzymane, powyżej co jakiś czas i to jest zajebiste. Naprawdę, zajebiste w chuj.
Ja kiedyś miałem taki eksperyment, chciałem jechać 50 w mieście, nie? W Warszawie. Kurwa, nie dało się. W sensie, rozumiecie to, po prostu jedziesz 50, przed chwilą jechaliśmy 50, już typa mieliśmy na zderzaku, nie? Już widziałem, że ten się typ wkurwia, wiecie o co chodzi, wkurwia się, wkurwia, ale wiecie, jaki jest plus tego samochodu? Że ludzie się ciebie boją. Boją się, kurwa, bo ten samochód jest w chuj drogi, masz na rejestrację wuja. Ja pierdolę, pewnie sobie myślą, jaki wuja, kurwa, tam jedzie, pewnie jakiś, kurwa, wielki typ. W sensie ja jestem duży, ale wiecie, wielki, w sensie barczysty. Wielki, kurwa, typ, co zaraz przyjdzie, jakby, kurwa, tamten zaczął napierdalać, no to przyszedł i go wyjaśnił od razu, więc to jest kolejny plus takich bandziorskich samochodów, nie? Że nawet jak jedziesz dobrze, to wszystkich wkurwiasz, ale nikt ci nic nie zrobi, nikt nawet nie powie, co się dzieje. Respekt. Godzina pierwsza, nie WD, o, Bentley. Kolejna rzecz z takich, wiecie, rzeczy, które ten samochód ma zajebiste, jest to head-up display. To jest w ogóle, szczerze, nigdy nie byłem fanem head-upa, dlatego, że go kurwa nie miałem i dlatego, to wiecie, znacie tych ludzi, kurwa, co się wypowiadają na przykład na temat streetwearu, butów, czegokolwiek innego. Mówią, że to jest gówno, że po co to w ogóle wszystko, a tak naprawdę sami nie mają takich butów, więc ja tak samo mówiłem, a po co jakiś head-up, przecież masz tutaj fajny wyświetlacz, nie? Nie, mordo. Head-up jest zajebisty, fajnie wszystko wyświetla, prędkość, ja w ogóle nie patrzę na te zegary. Te zegary, ich mogłoby dla mnie nie być, nawet lepiej, bo są brzydkie, jakby ich nie było, ale head-up to jest coś, co mega polecam. Jeżeli macie coś do dobrania w samochodzie i zastanawiacie się nad jakimś takim mega featurem, head-up display, to jest to. Kilka słów o samym samochodzie. Jest to BMW M850i. Nie jest to BMW M8. M850i jest to BMW pod M8. Jest to taka bardziej ucywilizowana wersja właśnie M8, która jest po prostu miękka. I również odpowiem Wam na pytanie, które zadawaliście, ale to później, dlaczego nie M8. M850i, czyli 530 koni katalogowo, na hamowni pokazuje około 580. Jest to najwyższa możliwa wersja wyposażeniowa, prócz kilku rzeczy. Jednej, której nie ma, jest to kamera 360, której po prostu ktoś nie dobrał, albo nie była dostępna, bo jest to model z początków produkcji. I kolejna to jest taka kamera, wiecie, nocna, żebyś widział tam zwierzęta i innych ludzi, którzy chcą się wwalić przed maskę tego pięknego samochodu. A tak to samochód posiada dosłownie wszystko to, co było w katalogu, co można było skonfigurować w momencie premiery. Kosztuje w tym momencie ta konfiguracja gdzieś około 750 tysięcy złotych. Teraz Wam pokażę takich trochę smaczków z zewnątrz, jeżeli chodzi o ten samochód. Fabrycznie jest tu pakiet karbon, co oznacza karbonowy dach, karbonowy spoiler, taki właśnie. Tutaj karbonowa część dyfuzora, I to chyba tyle w sumie, jeżeli chodzi o pakiet karbon. Nie wiem, co on tam jeszcze zawierał, a jakieś takie wstawki w przednim zderzaku. Dodatkowo ja później dołożyłem customowy karbon, nie możecie tego normalnie dostać. Jest to tylna taka skrzela, to i to, to jest customowy karbon. Tu jest splitter, to jest splitter z Maxtona, co prawda, i zaraz Wam powiem dlaczego jest to splitter z Maxtona. Dodatkowo dołożyłem takie karbonowe, wiecie, lusterka w stylu M. One tu już tutaj były karbonowe i wiem, że po lifcie ten samochód dostaje takie właśnie normalne, więc to jest OEM-owe, można było sobie to dołożyć po prostu. Do tego z przodu dodatkowe skrzela, widać tutaj, też to jest karbonik, tu jest karbonik. No i przedni splitter, byśmy powiedzieli, który jest z Maxtona i zaraz wam powiem, dlaczego nie jest karbonowy. Jeżeli chodzi o ten splitter, spotkała mnie taka przykra sytuacja, dlatego że nie to, że jestem, wiecie, oszczędny czy coś w tym stylu i nie kupiłem karbonowego, gdy inny jest w karbonie. Po prostu miałem karbonowy splitter dwa razy i dwa razy mi odpadł na autostradzie niemieckiej przy prędkości ponad 160 na godzinę. Stwierdziłem, że mnie na to nie stać płacić tam 4000 za każdym razem, kiedy mi spadnie, więc kupiłem plastik po prostu z Maxtona i uważam, że jest spoko. Kosztował mi tam chyba 500 zł i szczerze 10 razy lepiej niż ten karbon. Jeżeli chodzi o tył, to też jest Maxton z tego samego seta, no bo też uważam, że nie warto tutaj dawać karbonu, bo wiecie, gdzieś się tam przywali, gdzieś coś będzie i będzie żal tego. Jak już jesteśmy z tyłu, to zobaczcie, dwie rury tutaj i dwie rury z drugiej strony. Są to prawdziwe wydechy, które później Wam pokażę, bo brzmią zajebiście i powiem Wam, dlaczego brzmią dużo lepiej niż inne M850. Wiele osób pyta mnie, dlaczego nie dałem lepszego spoilera, mimo tego, że go kupiłem, bo pokazywałem Wam to na Instagramie. Jest taki case, dlatego że ten samochód nie jest szary, to jest folia, a wygląda jakby był to rzeczywiście lakier, bo jest taki podobny lakier w palecie BMW. Samochód jest biały. Ja kiedy odbierałem ten samochód, powiedziałem, że nie chcę trzeciego białego samochodu, więc oklejcie mi go. Okleili mi go na taki właśnie półmatową folię, byśmy to powiedzieli, nie wiem, taką aksamitną i ona jest zajebista. Ale minus tego jest taki, że przykleili później mi ten praktycznie normalny, zwykły spoiler z pakietu Carbon. I pod tym spoilerem są takie burchle powietrza, dlatego nie wymieniłem na inny, bo bym musiał zmieniać całą tutaj folię na klapie, a jest to koszt około 2-3 tysięcy złotych. Jest to dużo, dlatego że ta klapa jest strasznie z dużą ilością przetłoczeń, jest bardzo ciężka, w szczególności w środku. Z takich feature'ów, które są zajebiste i które mega polecam, jeżeli możecie sobie dobrać w samochodzie, są to lasery. W tym momencie BMW wycofało totalnie lasery, nawet z siódemek i tak dalej, tej nowe nie mają w ogóle takiej opcji. Trójka nowa też nie ma opcji po lifcie laserów. Wynika to z tego, że są braki w półprzewodnikach, ale lasery są zajebiste, naprawdę fajnie wycinają, z nocy robi się totalnie dzień. Ja jeździłem wieloma samochodami wcześniej z LEDami różnymi adaptacyjnymi i tak dalej, ale lasery to jest totalny game changer. Jeżeli chodzi o felgi i hamulce, one są potężne. Tu jest 380 chyba 3 mm.
Jest to potężny hamulec, ale nie jest to ceramika. Można dać tutaj M-Performance, ale jest to zwykły M-kowy. On tak naprawdę, szczerze, mało się różni, ale jest potężny z przodu, potężny z tyłu, mega, mega, mega wyhamuje. Nieraz dupę mi uratowały te hamulce i to przy takich, no wiecie, normalnych, zwykłych sytuacjach, nie to, żeby ktoś tam jechał 200 i mu trzeba było wyhamować na autostradzie. Normalne sytuacje miejskie czy jakiekolwiek inne. Te hamulce są naprawdę zajebiste i również serwisowanie nie jest takie drogie, ponieważ są to klocki połowicznie, byśmy powiedzieli, cywilne, więc jeżeli kupicie te klocki w internecie, oryginały kosztują około 1200 zł, więc według mnie to jest dobra cena, jeżeli chodzi o markę premium. Słuchajcie, jesteśmy w środku w samochodzie. Jak już powiedziałem, mega, mega podoba mi się ten samochód, mega, mega jest zrobiony. Według mnie BMW odwaliło kawał dobrej roboty, jeżeli chodzi o spasowanie wnętrza, ogólnie jakość wnętrza. Wszystko tutaj jest wykończone skórą, to jest czarna, ciemna alkantara, oczywiście w opcji. Tutaj mamy skórę, tu jest skóra, tu jest skóra, pod nami na nogach jest skóra, tu ten taki schowek też jest zrobiony cały w skórze. Co jest najgorsze w tym samochodzie, to oczywiście to piano black i każdy mówi, że to jest do dupy, nie bierzcie tego, wszyscy ci recenzenci i naprawdę wiedzą, co mówią, bo to jest naprawdę tragiczne, rysuje się to strasznie, drugi raz bym w ogóle tego nie brał. Kolejną rzeczą, która jest taką do dupy według mnie w tym samochodzie, jest ten schowek tutaj. Dlaczego? Dlatego, że to jest ładowarka indukcyjna, ona w ogóle praktycznie nie działa i to jest, wiem, że problem w każdym BMW, to nagrzewa po prostu telefon. Godzina spoko, ale to bardziej podtrzymuje power w telefonie, tak? Dajecie 60%, wychodzicie po godzinie, też ma 60%, a jest nagrzany w cholerę i po pewnym czasie po prostu telefon przestaje działać i na przykład CarPlay czy cokolwiek innego tutaj koniec, nie działa. Kolejna sprawa w tym schowku jest taka, że jeżeli włożycie tutaj na przykład dwa kubki czy cokolwiek innego i tutaj telefon, to nie możecie go wyjąć i według mnie to jest strasznie do dupy, naprawdę, naprawdę bardzo słabe. W szczególności jak się jedzie, ja mam też problem, bo ten telefon tutaj ledwo co się mieści, więc jest to takie no niezbyt. Kolejną taką sprawą, w sumie już bardziej pod ten samochód, jak już powiedziałem, ma 580 koni mniej więcej na hamowni wychodzi. Tu są przyciski do zmiany trybów jazdy ze Sport, Comfort, Eco Pro i Adaptive. Adaptive naprawdę bardzo jest spoko, ale jeżeli chcecie na przykład szybko coś zmienić, czy nie wiem, coś zrobić, brakuje tych przycisków M tutaj na kierownicy i według mnie to BMW powinno poprawić i z tego co wiem, chyba w tych nowych właśnie M850, tym M340 i tak dalej, oni to trochę poprawili i to przynajmniej jakoś teraz wygląda, no ale brakuje tych przycisków, żeby po prostu szybko coś zmienić. Jeżeli chodzi o miejsce z tyłu, to tutaj, jak już widzicie, Czempi jeździ. To jest samochód homologowany na 4 osoby. Oczywiście nie polecam jazdy w 4 osoby, dlatego że osoba taka jak ja, czyli troszkę większa, mająca nawet 1,90 m, już nawet nie chodzi wszerz, musi odsunąć ten fotel na maksa do tyłu, przez to nikt z tyłu się nie zmieści inny niż pies. Osoba obok można jechać. Już ja kiedyś jechałem, że tutaj ktoś jedzie, więc to jest taki samochód maksymalnie na 3 osoby, więcej osób po prostu tutaj nie wejdzie. Kolejnym minusem tego samochodu jest widoczność i tutaj muszę się do tego trochę dowalić. Wiecie, nie lubię tego. Ten samochód jest fajny, sportowy i Niezły, ale w ruchu miejskim ciężko coś zauważyć, dlatego że jest potężny słupek tutaj, jest potężne lusterko, tutaj po prostu totalnie nic nie widać, więc na przykład jeżeli podjeżdżacie gdzieś, nie wiem, chcecie skręcić w prawo, żeby zobaczyć, czy nie wiem, czy jest jakiś rowerzysta, to musicie się tak wychylać, zastanawiać się, gdzie ten rowerzysta jest, więc tutaj ta widoczność jest słaba, no ale po prostu to jest taki też model samochodu, więc tutaj nie będę narzekał. Z takich rzeczy, w których jeszcze na przykład doposażyłem sobie samochód, jest to kamera tutaj Blackview i ona ma tryb parkingowy do 48 czy tam 70 coś godzin, mega, mega polecam to. Trochę sprawia problemów, ale i naprawdę jest niezła, z powerbankami z tyłu. I jeszcze jedna rzecz tutaj, może nie widzieliście, a w sumie non stop było w kadrze, to jest Janosik, teraz mi bateria spucha, muszę go oddać na gwarancję, ale to jest Janosik na górze i on naprawdę mega, mega działa, mega, mega się sprawdza tutaj w całości w tym samochodzie, no bo kurczę, jednak jak jedziesz tym samochodem, nie czuć tej prędkości, a też tutaj jest tak fajnie na górze, nigdzie się tutaj nie wala i ta deska rozdzielcza i to wszystko jest naprawdę, naprawdę nieźle zrobione. Z takich feature'ów, które ktoś zamówi do tego samochodu, jest ta kryształowa gałka i w pakiecie Crystal i tak dalej, takie macie ósemeczkę i tam jest taka 8 i na przykład w X5 mielibyście tam X5 czy tam 5 i to jest tak, ta gałka, przycisk start stop, tu ten taki joystick taki dziwny, taki ruszający się i tu podgłaszania radia i szczerze to w ogóle najpierw to, że ja nie korzystam z tego tutaj, tylko z tego tu, non stop, dlatego że jest to dużo lepsze. Jeżeli chodzi o system inforozrywki, jak już jesteśmy przy tych joyach, to powiem jedną rzecz, nie korzystam w ogóle z tego, jakby w ogóle z tego nie korzystam, tylko wchodzę w buff, CarPlay, wchodzi Ci CarPlay, jesteś tutaj, tutaj muzyczkę masz, tak, najlepsze Sento, więc szczerze w ogóle nie korzystam z tego systemu BMW, więc jak się mnie pytacie, to mówię nie. Jeżeli chodzi o nagłośnienie, są tu Harman Kardony i to jest druga pozycja, bo chyba wyżej ten, nie wiem co tam jest BMW, jakiś taki wyższy system, ale słyszałem, że jest do dupy, w sensie nie warto w ogóle w niego inwestować. Każdy mówi, że w Mercedesie to jeszcze tako gra fajnie, te wyższe systemy, te Burmeistery i tak dalej, a w BMW te wyższe systemy w ogóle nie mają żadnego zastosowania. Harman gra fajnie, według mnie wystarczająco, takiego mam dosłownie małego samochodu w środku, no, po co więcej. Słuchajcie, teraz czas na pytania od Was a propos tego samochodu. Pierwsze pytanie, Wacławek Mikołaj, ile do setki wuja? Do setki ten samochód robi katalogowo 3,7, mi się udało zajść na 3,4. Ile ten samochód spali? Samochód spala około 15,9 litra w mieście, jest to V8 4,4, więc myślę, że to jest fajny, fajny wynik, a jeżdżę często na sporcie. Sport nazywam trybem miejskim, bo tam wiecie, potem macie te strzały z wydechu i on naprawdę zajebiście brzmi, więc w sumie możesz wszystkich tam w mieście powkurwiać. Jeśli kupowałbyś ponownie auto, zostałbyś przy 850i, czy wolałbyś dołożyć do M8? To jest w sumie dobre pytanie, bo chciałem też Wam o tym powiedzieć.
Dlaczego wybrałem M850i? Po pierwsze, serwisowanie. Serwisowanie jest dużo tańsze niż M8, ponieważ na przykład M8 idzie z hamulcami ceramicznymi, tak, głównie. Jak już dobierasz taką M8, tam trzeba wsadzić wszystkie po prostu rzeczy. Dodatkowo M8 jest droższa około 300 tysięcy, według mnie strasznie dużo. Kolejna sprawa jest taka, że M8 jest po prostu niewygodna i naprawdę jest po prostu niewygodna. M8 Competition jest totalnie niewygodnym samochodem na co dzień. Ja jeździłem M8 Competition przez tydzień. Naprawdę był to zły tydzień mojego życia. Jeszcze w Warszawie spoko, ale wiecie, ja często gdzieś wyjeżdżam, gdzieś dalej i drogi w Polsce nie zawsze są super, nie zawsze są płaskie. I M8 Competition po prostu było, no to jest overkill, a na tor nie jeżdżę, tak jak myślę, 90% użytkowników M8 Competition. Czy masz jeszcze katalizator? O kurwa! Chyba jest! No dwa nawet. Czy jest warty swojej ceny? Według mnie jest zajebiście warty swojej ceny. Jeszcze tej ceny nie 700 tysięcy, tylko te mniej, bo wiadomo, wcześniej były jakieś tam rabaty, więc dodało się wyhaczyć jakieś dwa oczka. Według mnie zajebiście warty ceny samochód i to będzie w podsumowaniu, ale naprawdę już teraz muszę wam powiedzieć, że to jest samochód, kurwa, tak zajebisty, że szok. Co trzymasz w bagażniku? To jest w sumie dobre pytanie. Teraz uwaga, otwarcie bagażnika. Można z nogi, ale tutaj nie chce mi się. Czyli co trzymam w bagażniku? Paczkę z About You, statyw, toster. Toster mam w bagażniku, toster mam i płyn do mycia podłóg, który mi się rozlał. Co się stanie z BMW, gdy wleci Porsche? No BMW zostanie prawdopodobnie sprzedane gdzieś tam na Otomoto czy gdzieś. A żal mi tego auta. Strasznie mi żal tego auta, bo naprawdę jest niezłe. 2 lata z nim spędziłem, więc tak szczerze powiedziawszy, w ogóle ani razu mnie nie zawiodło. Ale cóż, no 911 to 911, GTS 4 to GTS 4, a Targa to Targa w ogóle, co ja gadam? Targa, kurwa, zajebisty samochód. Dobra, teraz przygazujemy trochę. Sport Plus. Teraz będzie start w Sport Plusie. Dobra, kochani, dzięki za oglądanie. Wiem, że wielu z was chciało zobaczyć samochód, więc zobaczyliście samochód. Napiszcie mi na dole, co chcecie zobaczyć w następnym odcinku. Nie wiem, moją kolekcję, mieszkanie, cokolwiek. Napiszcie mi na dole. My już stąd się zabieramy, bo zaraz tu jakiś zlot Mustangów będzie, nie? Fuh. Idziemy stąd.